Już. Hej wszystkim, tu kanał RobKarH, a to jest piętnaście minut z gry Battlefield trójki. Skorzystamy z M tysiąc czternaście. Wow. O, pasażer bez biletu. Chwila, chwila, co ty robisz? O, o.
Dobra. To już na pewno nie życzy nam najlepiej. Wysadzając pół pociągu.
Jesteś tam?
Nie jest najlepiej. Zostaliśmy złapani podstępem. Mhm. osiem godzin wcześniej. Czyli cofamy się w czasie. Do przyszłości.
Może być? Tia. Kim jesteście? Pracujecie dla C I A?
Dzień dobry, sierżancie Blackburn.
Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje?
osiemnaście godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno.
Kto to jest?
To on. To Salomon.
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
Bo tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i P L R?
Dziewięć miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.
Dobra. Słucham.
Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gonna.
Szajbus jeden trzy, tu dowódca Szajbusów. Dwa kilometry do rubieży wyjściowej. Odbiór.
Przyjąłem.
Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy?
Przestań zgrywać hipisa, Montes!
Tak tylko mówię, jeśli chodzi o P L R, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku.
Oni przechodzą przez granicę, stary. P L R to kozacy.
Czyli obecnie znajdujemy się w samochodzie i kierujemy się do jakiegoś celu.
Szajbus Dowódca Szajbusów. Sytuacja jest zmienna. Jak najszybciej udajcie się do punktu zbornego.
Tu jeden trzy, przyjąłem.
Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się dwadzieścia kilometrów stąd.
Nie wiem, Montes. No, panowie, wszyscy wysiadać. Dobra, idziemy. Jazda!
No dobra, no to zaczynamy.
Spóźniliśmy się na imprezkę. Gdzie porucznik? Tutaj, w prawo. Dzięki! Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli? Ja tylko składam.
Jest wszędzie, wiesz, pełno masz godności. Myślisz, że to smarki, ale nie, to jest piach, próbujesz go wydostać. Nie, potem wiesz, dostaje się do to jest piach, a nie nie, piach.
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki P L R z Iranu. Robi się nieciekawie. Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze P L R. O dziewiątej trzydzieści straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija. Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinca. To ta gorsza część miasta. Nie wykluczamy udziału P L R. Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to. Chodźmy! Panowie, jesteśmy w niedoczasie. Poszukajmy tego patrolu.
Mamy jakieś dane na temat sił wroga w tej dzielnicy?
Spodziewajcie się najgorszego. Naprzód!
Dalej. Idźmy.
Identyfikować cele. Co to jest?
Szkoła?
Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział.
Trzymać się razem. Rozglądać się. Co to było?
Wstrząs! Jesteśmy jakieś dziewięćdziesiąt kilometrów od linii uskoku. Szeroka ta ulica. Zasłonięta.
Chwila, coś się zbliża. Cofnąć się, niech zniknął. Zniknął. Dwójka. Black, ty i Matkowicz weźmiecie drzwi po prawej. Idę. Bierz dupę w troki, Black, już!
Ani jednego cywila. Nie podoba mi się to.
Wow. Snajper.
Ostrzał! Snajper!
Przenieśmy naszego towarzysza.
Rzucam granaty! Gdzie on kurwa jest?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawać do środka, no już, już, dalej! Głowy nisko! Ali! Ostrzał, godzina dwunasta! Nadchodzą! Atakuje!
Przemieszczają się! Jazda, jazda, za mną!
Nic ci nie jest?
Dobrze.
Okej.
Jestem.
R P G na mojej dwunastej! Pierwsze piętro! Nie zbliżać się do samochodu!
Idą swoi, idą swoi! Wszyscy napierdalać w ten budynek!
Lek do mnie.
Cele po drugiej stronie parkingu.
Odkrzyżają! Kontakt!
Przełażą przez mur, prawa strona.
Kontakt z lewej! Atakuję! Po nim!
Okej, chyba dostał. Rzućmy granat.
Jeszcze trochę! O, mamy snajper! Przerwać ogień, przerwać ogień i do środka, już!
Zabezpieczyliśmy parking i strzeliliśmy zamachowca z R G Rury. Co z naszym towarzyszem?
Zajmę się nim. Hej, kolego, czujesz to?
Okej, ważne, że żyje. Przeładujmy.
Dobra, naprzód, uwaga na flanki.
Mam nadzieję, że Chaffin się wyliże.
Da radę. To kawał twardego sukinsyna.
Kolejny wstrząs.
Nie zatrzymywać się.
Rozglądać się, panowie! Musimy poruszać się od osłony do osłony. Nie zatrzymywać się przy okna. Wywalić to!
To nie byli miejscowi. Nie mówili po arabsku. Wygląda na to, że Al-Bashir zaczął eksportować irańskich bojowników.
Ja też nie łapię. Chodźmy na ten dach.
Szajbus jeden trzy, tu Szajbus. Snajper nadal groźny. Bądźcie ostrożni.
Czysto.
Czysto.
Wow!
Dupę, kontakt!
Ktoś coś widzi?
Ja go nie widzę.
Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka!
Nie wychylać się!
Do hotelu.
Idziemy od osłony do osłony, wywabimy go. Gotowi? Naprzód.
Idę.
Idę. Dobra, teraz.
Idę.
Idę. Dobra, wszyscy na glebę. Podczołgamy się do krawędzi, jak wychyli głowę, to ją kurwa odstrzelimy.
Zrozumiano.
<laughs>
Trzymać się ściany. Tak, czekaj, aż będziemy na pozycji.
Niezły plan.
Zachować odstępy, nie zatrzymywać się.
Mów do mnie, widzisz go?
Jest. Tak, teraz.
Wow. <laughs> Może tak.
Jest nasz snajper. Dobra, dobra. Druga strona ulicy, pięćdziesiąt metrów w połowie wysokości. Nieźle się okopał.
Mam wyrzutnie P dwa.
Daj ją Blackowi! Kurwa, osłona się sypie!
Najlepiej strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. Trzy, dwa, jeden, ognia!
O, nieźle walnęło. Tylko czy trafiliśmy?
Niezłe trafienie!
W porządku?
Na pewno trafiliśmy.
W porządku. Poszukajmy tego patrolu.
Szajbus jeden trzy, tu sanitariusz. Połataliśmy waszego człowieka i możemy dostarczyć go do punktu ewakuacyjnego. Będziecie nas osłaniać?
Jasna sprawa. Jaki kierunek? Odbiór.
Północna strona!
Szajbus jeden trzy na pozycji. Wygląda, że jest czysto.
Przyjąłem. Przemieszczamy się. Odbiór.
Wypatrujcie wroga, nasi są tam całkiem odsłonięci.
Nieprzyjaciel na poziomie ulicy!
Schowaliśmy się, załatwcie ich jeden trzy.
Balkony, lewa strona! Wróg na dachu, przed nami!
Dostałem, kurwa!
Dobra, idziemy.
Co jest? Snajper? Kolejny.
Są następni. Uważajcie na ulicę i dachy.
Szajbus jeden trzy chyba już czysto. Przemieszczamy się.
Załatwione. Możecie ruszać. Kurwa, to chyba jakieś żarty!
Atakuje!
Szajbus jeden trzy tu Łapiduch. Dotarliśmy. Wielkie dzięki. Zaopiekujemy się waszym koleżką. Bez odbioru.
Idą do nas, są w budynku.
Zejdziemy wreszcie z tego zastranego dachu? Nie możemy wrócić po własnych śladach. Trzeba znaleźć jakąś inną drogę na dół.
Udało nam się odblokować trofeum.
Nic z tego, za daleko.
Możemy użyć tego jako mostu.
Do roboty!
Pieprzony harcerzyk.
Jazda, jazda, jazda!
Szajbus jeden trzy do Szajbus.
Okej, oni dołem, ja górą.
Jaki jest wasz status, odbiór?
Co tam?
Przejściowe problemy. Przemieszczamy się do punktu docelowego. Odbiór. Przebijamy się. Miejmy nadzieję, że...
Okej, to by było na tyle. I tak przekroczyłam już limit czasowy. Dzięki za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie.